W ostatniej kolejce czwartej ligi Odra Bytom Odrzański przegrała z Czarnymi Żagań cztery do pięciu. Pomimo porażki gospodarze pewnie awansowali do trzeciej ligi.
Dla nas liczy się awans i zrobiliśmy zadanie, które, wykonaliśmy zadanie, które sobie dziś postawiliśmy przed sezonem.
Pierwsze dwadzieścia pięć minut to atak z obu stron, a gra była otwarta. W dwudziestej trzeciej minucie po efektownym wybiciu z autu i składnej akcji w ataku Bartosz Skiba strzelił bramkę dla Odry na jeden do zera. Po kuriozalnej sytuacji i błędzie w polu bramkowym Czarni wyrównali na jeden do jednego.
My mieliśmy pewny wynik, także tutaj chodziło o dobrą zabawę i o, o takie fajne zakończenie tego no, udanego przez nas sezonu.
Druga część to atak miejscowych, a gola na dwa do jednego po rzucie rożnym i dobrym dośrodkowaniu strzelił Dawid Cieśla. Chwilę później było już dwa do dwóch, a Czarni strzelili bramkę z rzutu karnego. Kilka minut później duży błąd popełniła obrona gospodarzy i goście prowadzili już trzy do dwóch. Mecz zrobił się bardzo otwarty, a zakończył się rezultatem cztery do pięciu. Ostatnia bramka dla Żagan padła z rzutu karnego.
Otwarty z obu stron, dużo sytuacji bramkowych, dużo, dużo bramek. No akurat my byliśmy w tym wszystkim skuteczniejsi, no i dlatego dzisiaj wygraliśmy.
Odra Bytom Odrzański w przyszłym sezonie zagra już w trzecioligowych rozgrywkach i z pewnością nowego trenera Macieja Góreckiego czeka dużo pracy.